Cześć! W dzisiejszym odcinku odpowiem wreszcie na odwieczne pytanie. Takie, które niejednokrotnie zadawaliście mi w komentarzach, mailach czy innego rodzaju wiadomościach. Czyli kto jest najpotężniejszą postacią w całym Marvelu? Spójrzcie! Oto i on! Najpotężniejszy! Ten, którego kaprys może kompletnie zmienić rzeczywistość Marvela. Czyli Axel Alonso, czyli obecny redaktor naczelny. Spokojnie, spokojnie, zanim spalicie mnie tutaj na stosie i uznacie, że wybrałem najprostszą możliwą odpowiedź, wysłuchajcie mnie, ponieważ chcę powiedzieć o tym, dlaczego pytania o to, kto z kim wygra, nie mają większego sensu, a jednak cały czas można mówić o najpotężniejszych bohaterach. Dlaczego mówi się o tym, że Hulk jest taki potężny, czy Ghost Rider, a niekoniecznie Punisher. Zacznijmy więc od właśnie tego ciągłego pytania, ej, kto by wygrał, ten czy ten? To pytanie nie ma kompletnie żadnego sensu i zadawanie go jest najzwyczajniej w świecie głupie. Idea jest taka, że w komiksach wygrywa, pamiętajcie, zawsze ten, kogo wybiera scenarzysta. I historia dana może mówić na przykład o tym, jak to Punisher pozabijał prawie wszystkich bohaterów w uniwersum Marvela. Czy przez to mamy uznać, że Punisher jest najpotężniejszym ze wszystkich bohaterów, bo wykończył pozostałych? No nie, nikt tak o nim nie myśli. Zawsze może znaleźć się jakiś kruczek scenariuszowy, który spowoduje, że dany bohater znajdzie w sobie tajną siłę, albo stworzy jakiś super gadżet, albo zaskoczy kogoś innego. I jeżeli zaczęlibyśmy się zastanawiać o tym, kto jest najpotężniejszym bohaterem, idąc tropem tego, kto z kim wygrał, to do niczego nigdy byśmy nie doszli, bo zawsze gdzieś byłaby pętla na zasadzie ten pokonał tego, a jego pokonał ten i pokonał tego i tak, wiecie, by krążyło i w końcu który z nich jest potężniejszy? No, no żaden. Ponadto są niektóre moce bohaterów, które celowo zostały napisane, żeby niejako wykluczać pozostałe. Jest na przykład Black Bolt, potężny król, władca Inhumans, który swoim krzykiem mógłby unicestwić prawdopodobnie całą planetę, niszczyć miasta, po prostu z, z powierzchni ziemi je kompletnie zdmuchiwać. A jednocześnie jest mutantka o imieniu Dazzler, której cała moc polega na tym, że absorbuje dźwięk i przekształca go w światło i potrafi promienie świetlne z tego tworzyć. O, w zależności od tego, jaki był dźwięk, tak intensywność tego światła z niej się wydobywa. I nawet już było pokazane, że przekształciła Shed Black Bolta w ten sposób, że go znokautowała.
Czy jednocześnie Dazzler jest uważana za potężniejszą postać od Black Bolta? No w żadnym wypadku, ale w starciu niejako jej moc kontruje Black Bolta. Tak samo jest z Hulkami na przykład. Moc czerwonego Hulka polega na tym, że wysysa, absorbuje energię z otoczenia, na przykład energię gamma, i przy dłuższym starciu pomiędzy nim a zielonym Hulkiem, zielony zacznie słabnąć i w końcu zmieni się z powrotem w Bannera, czy ktokolwiek tam akurat jest tym Hulkiem w danej chwili. Jednocześnie czerwony Hulk wcale nie jest potężniejszy od zielonego Hulka. W wielu starciach z innymi bohaterami czerwony Hulk nie spisałby się tak dobrze jak zielony. I znowu, jeden drugiego pokona, ale czy przez to jest potężniejszym bohaterem od niego? W żadnym wypadku. Na początku powiedziałem o Axelu Alonso, ale to też nie tak do końca, że on nad wszystkim sprawuje kontrolę. On też ma swoich szefów, czasami trzeba się dostosować do tego, co jest w filmie, czasami daje wolną rękę scenarzystom i to scenarzyści sobie piszą i oni ustalają, kto w ich historii z kim wygra i dlaczego. Także dochodzenie do tego, kto z kim wygra, po raz kolejny mówię, jest bezcelowe. No to nie ma żadnego sensu. Zadanie pytania, kto z kim wygra, zawsze poprawna odpowiedź będzie taka: ten, kogo wybierze scenarzysta, ten, kto akurat pasuje do danej historii. Jednakże, i to jest najważniejsze, często mówi się o bohaterach w ten sposób, że o, ten to jest dopiero potężny, a ten niekoniecznie. I chciałbym powiedzieć, jak ja do tego podchodzę, jak ja widzę to i dlaczego nie lubię zestawiać ich obok siebie na zasadzie, wiecie, drabinki, że ten jest silniejszy od tego, ten jest silniejszy od tego, bo nie da się tego tak do końca porównać. Ale można zrobić taką, powiedzmy, ogólną, jakby powiedzieć, ogólne odniesienie do danych bohaterów i kiedyś na swoim kanale zrobiłem ten taki ranking, w którym zestawiłem bohaterów na różnych jakby poziomach. Nigdy nie kierowałem się tam tym, kto z kim wygra, bo po raz kolejny mówię, nie ma to żadnego sensu, ale odnosiłem się tam bardziej do tego, jak ci bohaterowie są postrzegani w świecie Marvela. I to też, pamiętajcie, zawsze jest zabawa, bo zawsze może się znaleźć ktoś, kto trochę inaczej to poukłada. Ale ja się kierowałem właśnie tym takim postrzeganiem. Weźmy na przykład bohatera, takiego jak jeden z moich ulubieńców, Herman Schultz, nazywany Shockerem. Ten Shocker rabuje właśnie bank, wynosząc z niego y, swoje te worki, wiecie, ze znakiem dolara pełne pieniędzy. Teraz na miejscu pojawia się Spider-Man. Jak zareaguje Herman Schultz? No pewnie będzie strzelał, będzie próbował się bronić, licząc na to, że jakoś, nie wiem, zawali jakiś budynek na Spidermana, może go znokautuje jakimś fartem i ucieknie z pieniędzmi. Tak samo zachowałby się, jakby pojawił się, nie wiem, Deadpool. Tak samo zachowałby się, jakby pojawił się, nie wiem, jakby był Punisher, to pewnie nagle Herman Schultz odkryłby, że jest w ogóle biegaczem olimpijskim i zacząłby tak szybko przebierać nogami, jak tylko to możliwe, strzelając za siebie, żeby ewentualnie Franka Castle znokautować, no bo poddawanie się nie wchodzi w grę.
czy Daredevil. Natomiast jeżeli na miejscu pojawiłby się Hulk czy Thor, Herman prawdopodobnie położyłby owe worki z pieniędzmi na ulicy, zdjąłby swoje rękawice Shockera, usiadłby na krawężniku i czekał, aż przyjedzie po niego policja. No właśnie, kiedy mówimy o potędze danej postaci, trzeba przede wszystkim patrzeć na dwie sprawy. Po pierwsze, z jakimi przeciwnikami on na co dzień walczy i to na co dzień jest bardzo istotne, ponieważ w dowolnej historii może się znaleźć jakiś dodatek, że bohater X Y Z nagle znalazł w sobie starożytną moc bogów, nie wiem, kosmosu i tak pierdolnął komuś, że, nie wiem, Spider-Man jednym ciosem rozwalił Galactusa i haha, patrz, jaki on jest potężny. Czy na potrzeby World War Hulk, Hulk stał się tak wkurwiony, że mógł walczyć jak równy rów, rów, z równym praktycznie z Sentrym. Ale to są generalnie te pojedyncze historie. Patrzmy na to szerzej, jak jest on od lat, powiedzmy, iluś tam pisany, jak jest postrzegany w świecie. I owszem, to też potrafi się zmieniać. Popatrzcie na taką postać jak Iceman, który na początku rzucał śnieżkami w Magneto, potem jeździł na tej swojej ślizgawce, potem robił wokół siebie zbroję, która powodowała, że był niejako takim bruzjerem, wręcz mógł wiele wytrzymać, a ostatecznie wyewoluował do poziomu mutanta Omega, gdzie może tworzyć konstrukty z lodu, które chodzą niezależnie od niego, znaczy on nimi steruje, ale może obok walczyć i one też walczą i jest praktycznie niezniszczalny, bo jak go rozbijemy na kawałki w lodowej formie, to on się może znowu zrosnąć. I dzisiaj Iceman jest oczywiście tak postrzegany, ale to, że zamroził jednorazowo piekło, nie powinno być brane pod uwagę w myśleniu ogólnym o Icemanie. Scenarzyści kochają od czasu do czasu wznieść jakąś ukrytą moc, czy pokazać jakiś ukryty geniusz naszego bohatera, którego nie ma na co dzień, ale kiedy przyjdzie co do czego, kiedy znowu ten bohater przyjdzie i spotka się ze wspomnianym wcześniej Hermanem Schultzem, Shockerem, nie będzie to nigdy brane pod uwagę, ponieważ to stało się gdzieś kiedyś w jakimś jednym miejscu i pewnie mało kto o tym słyszał. Dlatego, tak jak mówię, warto zwrócić uwagę, z jakimi bohaterami, z jakimi złoczyńcami dany bohater walczy na co dzień, kto znajduje się w jego tak zwanej galerii łotrów. I najlepszym przykładem jest chyba tutaj Superman i Batman z świata D C. Przeskoczę na chwilę. Mamy tych dwóch gości i pytanie, kto z nich wygra w starciu, jak się będą bić. Oczywiście, że wygra Batman. Batman zawsze wygrywa, pewnie zawsze nosi przy sobie kryptonit. Jak się okaże, że ten kryptonit, który ma w pasku, gdzieś mu wyleci, to ma drugi w bucie. I Batman zawsze wygra z Supermanem, ale kto jest z nich potężniejszy? No oczywiście, że potężniejszy jest Superman. I jak popatrzymy na złoczyńców, którymi na co dzień walczy Batman, no to jak Pingwin widzi Batmana, to tam strzela z tej swojej parasolki, czy robi inne triki, żeby Batmana załatwić, wiecie, wrzucić go do jakiegoś, nie wiem, krokodyla czy coś takiego. No jak Pingwin zobaczyłby Supermana, to może próbowałby uciec co najwyżej, ale w wielu miejscach pewnie stwierdziłby, że i to nie ma sensu. Zakładając, że oczywiście scenarzysta nie napisałby tego, tego w ten sposób, że Pingwin ma przygotowany super plan, dzięki któremu przejmie kontrolę nad Supermanem zarodkami Poison Ivy, bo To też oczywiście można napisać. Ale po raz kolejny odnoszę się do takich ogólnych historii, a nie tych takich pojedynczych smaczków. I to nie, z jednej strony może być ciężkie nawet do zauważenia, co się kiedy dzieje, ale kiedy przeczyta się odpowiednią ilość komiksów, zaczynamy rozumieć, jak dany bohater jest traktowany. I też trzeba patrzeć na to, jak reagują na niego nie tylko jego wrogowie, z kim on walczy na co dzień, ale jak reagują na niego jego sojusznicy. Powiedzmy, że na końcu jest jakaś wielka walka, jakieś wielkie starcie z mega wielkim zagrożeniem i na, w ostatnich stronach danego zeszytu pojawia się Ghost Rider i wiemy, że w następnym zeszycie wejdzie do, do akcji. Ghost Rider, jeżeli poczytaliśmy trochę o nim, jest na tyle potężną postacią, że wiemy, że on sam może swoją mocą odmienić losy walki, że jak on wejdzie do akcji, to zacznie się dziać, to tam coś się zmieni, mimo tego, że zagrożenie jest wielkie, Ghost Rider coś na pewno wniesie. Z kolei, jeżeli na końcu tej historii pojawi się, powiedzmy, Daredevil, a walczymy z kosmicznym zagrożeniem, to wiemy, że scenarzysta umieścił go raczej dlatego, że ten Daredevil ma prawdopodobnie jakąś informację, ma jaki, jakąś broń albo wie o jakiejś broni, dzięki której bohaterowie będą mogli tego złego gościa pokonać, no bo sam Daredevil przecież nie wniesie wiele do walki z kosmicznym zagrożeniem. I to jest jeden z powodów, dla których w ogóle warto interesować się tym ogólnym postrzeganiem, bo wiemy, na czym stoimy, wiemy właśnie, jak ta historia może przebiegać, czego możemy się spodziewać. Ktoś, kto pierwszy raz otwiera ten zeszyt, nie wie, kim są to te postacie, jak zobaczy takiego Daredevila na końcu, to pomyśli, że to jest właśnie gość, który znalazł się tam, bo on ma wlecieć do walki i wpierdzielić temu złemu. No ale kiedy wiemy mniej więcej, kim jest Daredevil i co on potrafi, możemy domyśleć się, jakie tutaj zastosowanie scenariuszowe, zastanawiać się bardziej w tą stronę, dlaczego on się znalazł w tej historii, a nie myśleć tylko o starciu fizycznym. Dlatego też jakiekolwiek zestawianie bezpośrednio obok siebie dwóch bohaterów nie ma tak dużego sensu, tak jak ustawimy powiedzmy Thora i Hulka i który z nich jest potężniejszy. Pewnie Hulk, ale czy na pewno? No, wygrał z Thorem wiele razy, ale w starych historiach bywało inaczej. Wiecie, tu zaczyna się robić właśnie ten cały mędlik, kto kogo pokona i tak dalej, kto jest między nimi silniejszy. Kiedy zastanowimy się natomiast, z jakimi oni przeciwnikami walczą, walczą z dosyć podobnymi i na tym to powinno się jakby skończyć. I zarówno kiedy Hulk, jak i Thor nagle wleci do środka walki bohaterów, yy, którzy przegrywają i są tam przytłaczani, no na pewno morale podrosną i stwierdzą, okej, mamy znowu szansę, duży atut znalazł się w walce. I to jest według mnie jedyny sposób, w jaki powinno się to postrzegać. Yy, jakiekolwiek te piramidki, taką jak sam zrobiłem, będą raczej zabawą, natomiast ustalanie już w ogóle kto z kim wygra, po raz kolejny podkreślę, mija się z celem i na te pytania zauważcie, że większość osób, które coś tam wie o Marvelu, będzie odpowiadało scenarzysta, więc wszelkie versusy to głupota po prostu. No, to jest, chyba że w ramach, tak jak mówię, sobie zabawy i możecie sobie fanfic rozpisać, jakby przebiegła ta walka, kiedy tutaj Spider-Man wytworzył specjalne działo, bo jest inteligentny, a Hulk jest akurat głupi i wpadnie w zasadzkę, bla bla bla, ale w ten sposób możemy sobie wymyślić absolutnie wszystko. Natomiast skupmy się raczej na, na, na tym, jak, jak są ci bohaterowie widziani. I tutaj chcę dodać kolejną rzecz, dlaczego nigdy nie ruszam w takich dyskusjach e, bohaterów, którzy są tych bytów kosmicznych. Generalnie zwykle kończę na Galactusie, dlatego że Galactus jest jeszcze na tyle popularną postacią, na tyle znanym gościem, na tyle wiem, jak reagują na niego rasy, galaktyki i tak dalej. No wiadomo, jak on jest potężny. Generalnie jak on przylatuje na daną planetę, to nikt nie próbuje z nim walczyć, tylko się ludzie ewakuują, no bo z nim się raczej nie da walczyć. I to jest ta postać, na której jakby kończę. Wszystko powyżej niego jest tak abstrakcyjne, te wszystkie kiedyś One Above All, który dzisiaj jest prawdopodobnie już w ogóle niekanoniczny, bo wiem, że cały czas mnie pytacie o cholernego One Above All, zapomnijcie, że ta postać istnieje. Wypa- wypadł z kanonu jakiś czas temu, bo nikt się do, do niego nie odnosił w sytuacjach, w których powinni się do niego odnosić, więc z mojej perspektywy po prostu taki gość nie istnieje, ale nie tak dawno temu w y, historii Ultimate pojawił się The First Firmament, pierwsze uosobienie kosmosu, mamy Eternity, jakieś prawo, porządek, te sprawy. No, wyobraźcie sobie znowu naszego biednego Hermana Schultza i nagle przed nim pojawia się uosobienie wszystkiego, co jest, Eternity. No to tutaj Herman nawet nie tyle posadziłby te worki na ziemi z kasą i zdjąłby rękawice i tak dalej, tylko po prostu by zgłupiał, by po prostu gapił się jak debil w to i nawet sam nie wiedziałby, jak zareagować. No, pewnie by oszalał, czy coś w tym rodzaju. To jest zbyt duży koncept na, na umysły śmiertelników zwykłych. Dlatego jakiekolwiek zestawianie, nie wiem, czy Living Tribunal, nie, pod, pojawia się przed rabusiem, który wybiega z banku. No, powiedzmy, że znowu koleś by zdebilniał, nie wiedział, co to jest, co się tutaj dzieje. Dlatego zwykle ruszanie jakichkolwiek konceptów w kwestii, co jest potężniejsze, chaos czy porządek, miłość czy nienawiść, bo tak się nazywają, wieczność czy nieskończoność, nie, mija się troszeczkę z celem. Tak samo Beyonderzy, którzy, których nagle zestawił e, Hickman w swojej sadze, że pokazał, że ten Beyonder, co był w tych pierwszych Secret Wars, to było tylko dziecko, że on nie ma znaczenia i tak naprawdę są dużo potężniejsi, ale Doktor Doom wysadził ich jakąś wielką bombą, którą oni stworzyli. No to są koncepty pisane na potrzeby danego scenariusza. To nie jest tak, że będziemy mieli zaraz Beyonderów, którzy znowu się pojawią, wiecie, regularnie, tak jak Galactus nawet pojawia się regularnie. To nie to, że wiecie, codziennie wieczorem Spider-Man spotyka się na kawie z Eternity, czy coś takiego. Dlatego o tych konceptach raczej polecałbym wam myśleć właśnie jako konceptach, jako o bytach, które coś uosabiają, coś reprezentują, jak śmierć, yy, niż takich, które będą się gdzieś tam, wiecie, ścierały z Hulkiem i tam dawali sobie po mordach. Także z mojej strony, jeśli chodzi o takie podsumowanie siły, to wszystko. Po raz kolejny powtórzę, nie pytajcie nigdy o to, kto wygra, bo to nie ma sensu. Jedyne sensowne pytanie, jeżeli już, to jest jak mniej więcej potężny jest dany bohater. I to nigdy w zestawieniu od czy jest potężniejszy od innego bohatera. No, wiecie, od Punishera pewnie Hulk jest potężniejszy, ale mniejsza o to. Natomiast warto jest stanowić właśnie, jakich on ma wrogów, Jak na niego reagują w czasie walki, jak reagują na jego, niego sojusznicy, czy zwykle jest pisany jako ten gość, którego trzeba szybko wyeliminować, bo inaczej będzie tak silny, że ciężko będzie mu na przykład jakiś, jakiegoś przeciwnika dać jakieś zagrożenie, czy raczej jest to gość, który będzie często poobijany, niczym Frank Castle czy, czy Daredevil i wiecie, połamanymi żebrami gdzieś się tam wykaraska, ale jakoś wygra. To są, uważam, naj, najlepsze kategorie, w jakich można tych bohaterów postrzegać. Dlatego mówi się czasami o poziomie kosmicznym, poziomie ulicznym i tak dalej, no bo to jest jeszcze jakaś klasyfikacja, którą, którą można sobie tam gdzieś w głowie ułożyć. Nic, wszystko inne będzie tylko jakąś zabawą i dopisywaniem scenariuszy, które mogą pójść w dowolny sposób. Także z mojej strony to wszystko. Do następnego razu. Cześć!